Witajcie moi drodzy, z tej strony Cichy525. Dzisiaj widzimy się z okazji nowego numeru Ferrari Transporter. Jest to numer 7. Tradycyjnie gazetka, części. Widzę po częściach, że będzie ciąg dalszy montażu tutaj właśnie silnika, pokrywy jakieś, ale do tego jeszcze dojdziemy później. Otworzę i zobaczmy, cóż nam tutaj zawiera, ile punktów, w sumie ile punktów to nawet widać przez folię, 24, więc również dosyć sporo, tak jak w poprzednich odcinkach. No i otwieram, a w międzyczasie zachęcę Was do odwiedzenia strony właśnie Ferrari Transporter od FIZI Publishing. Link macie tradycyjnie w opisie. Możecie tam sobie poczytać właśnie o prenumeracie, co i jak to wygląda, jak to zamówić, jakie ceny i tak dalej, i tak dalej. Ale to sami możecie sobie prześledzić, jak to dokładnie ta prenumerata wygląda. No i mamy części ciężkie, więc troszkę tutaj na pewno metalu mamy. No nawet powiem, że dosyć ciężkie.
Produkt jest z licencją Ferrari i Iveco. O, pokażę Wam tu bliżej. Także tak się to prezentuje. Zobaczmy może gazetkę. Czyli gazetka już teraz tradycyjnie zawiera tylko instrukcję montażu części. W sumie dosyć fajnie, bo tam z tego, co dużo <laughs> osób pisze, to nawet nie czytało tych artykułów z różnych gazetek, nie mówię akurat z tej Ferrari. No i mamy szczegółowo opisany tutaj właśnie montaż części z tego numeru, tak jak wcześniej już mówiłem. Kroków 24, napisane co w kolejnym numerze. Przód skrzyni biegów, wsporniki, złącza, środkowa część skrzyni biegów. Otworzę jeszcze blister. Części prezentują się w ten sposób. No i nie pozostało mi nic innego, jak zaprosić Was do obejrzenia relacji z montażu tychże części naszego Iveco z kolekcji Ferrari Transporter.
Tak wygląda efekt końcowy prac przy siódmym numerze. Zmontowaliśmy tutaj części z numeru 7 i z poprzednich numerów, także uzbrajamy cały czas silnik. Zamontowaliśmy tutaj pasek kompresora klimatyzacji, tutaj miskę, ten element między blokiem silnika a miską wraz z kompresorem. Wygląda to w ten sposób. Zamontowaliśmy również górną pokrywę głowicy wraz z korkiem. Pokrywa wygląda naprawdę fajnie, może odwrotnie, o wezmę. Pokrywa wygląda naprawdę fajnie, jak i również zaczęliśmy montować elementy skrzyni biegów, czyli tutaj wyjście na wał napędowy, te elementy tylnej pokrywy skrzyni, element mocujący tutaj tą pokrywę, no i takie jeszcze dwa elementy nam zostały do wykorzystania w późniejszym montażu. Silnik jest naprawdę ciężki, dużo metalu. Myślę, że bardzo atrakcyjnie to się prezentuje. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tej siódmej części. Zapraszam do oglądania poprzednich, następnych odcinków, jakie będą. Także tej kolekcji Ferrari Transporter od FIZI Publishing. A na tą chwilę dziękuję Wam bardzo jeszcze raz. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć i łapka w górę.